Ej, witam w kolejnym filmie. No nie jest to już mój pierwszy raz na lodzie, bo byłem sporo razy, ale jakoś tak nie było weny, żeby coś nagrać, także tym razem jest poranek i wchodzę właśnie na lód. Widzimy się za chwilkę. No i mam nadzieję, że coś fajnego uda się przechytrzyć. Zanim zaczniemy łowić, dwa słowa o zestawie, bo w końcu mam taki zestaw, no, z którego jestem bardzo zadowolony. Kołowrotek Favorite Bluebird Nano pięćset S, czyli z płytką szpulą. Bardzo fajny kołowrotek, dużo łożysk, bo chyba tam dziewięć plus jeden, nie pamiętam, ale waga sto trzydzieści gram około, także bardzo, bardzo lekki. A coś, co mi się w nim najbardziej podoba, to oczywiście bardzo dźwięczny hamulec. Terkotka pięknie chodzi, mam nadzieję, że usłyszycie. No a wędka to po prostu jest mistrzostwo świata. Mikado Experience Ice Pro Roach pięćdziesiąt. Nie wiem, czy to będzie widać. Ona ma taką spłaszczoną szczytówkę. Tu jest płaska jak kiwok. siedem przelotek. Tutaj możemy sobie w tych przelotkach zamontować kiwoczek. Bez montażu on normalnie wchodzi i tak jakby się zatrzaskuje między tymi e, przelotkami. No pięknie amortyzuje. Też oczywiście mam nadzieję, że jakaś fajna ryba siądzie, będziecie mieli okazję zobaczyć. Także to jest naprawdę zestawik, który przez te lata, no taki mogę powiedzieć, że perełka. Najlepszy, łowi się świetnie, aby tylko ryby brały. Ja idę już na łowisko i widzimy się za chwilę. No, trochę było o sprzęcie. Zaczynamy łowienie. Mówię, byłem już trochę na lodzie. Miałem trochę tych okonków, nie powiem, że nie. Raz większe, raz mniejsze. No ale koniec końców i tak żadnego tam większego jak trzydzieści nie udało się złapać. Zabawa była fajna. Teraz mówię, może uda się w końcu coś nagrać. Zapowiada się naprawdę, powiem szczerze, długi sezon podlodowy. Bardzo długi, bo tak jak patrzę na te prognozy i te długoterminowe, i te zwykłe, no to myślę, że do połowy marca będzie łapanie na lodzie.
A na lodzie zawsze adrenalina, emocje, delikatne wędeczki. No i frajda jest niesamowita. Teraz przy takim lodzie to już stresu nie ma, jak chodzi o chodzenie, więc najważniejsze. A i trzeba tylko dzień trafić i machać. Jest. Pięknie. W końcu wyczekałem go. Co to jest? Jakoś tak dziwnie jak szczupak robi. O, konie. Łale. Ale cudo. I mamy trzydzieści dwa centy. Piękny. Poszedł. No i nie wiem, czy to było branie, czy to nie było branie. Branie. Branie, wiedziałem. Ale maluszek tym razem.
Tak właśnie myślałem, że coś mi skubnęło. Znowu było. Ten troszkę większy, ale też mały. Czyli tutaj w tej okolicy <clears throat> sama młodzież. No i jest maluszek. Uuu, to jest zawodnik. To jest zawodnik. Ole.
O, to jest zawodnik. Ładnie pojechał. Taki koło trzydziestu. Byłem przekonany po takim małym, że to też będzie mały. A okazuje się, że nie. Ale po odjazdach byłem przekonany, że będzie większy. Ładne, agresywne brania. Już myślałem, że obcinka.
No i kończymy wędkowanie. Słuchajcie, nie było źle. Były maluchy, ale były też dwa fajne trzydziestaki. Piękne odjazdy. Mogliście zobaczyć, jak sprzęt pracuje na nich. Także ja jestem zadowolony. No i co? Może następnym razem, jeżeli kogoś takie tematy interesują, wezmę echosondę, pokażę ustawienia. Popatrzymy sobie, jak ryby wychodzą na tym askopie, bo naprawdę bardzo fajnie to widać. Także sezon podlodowy zapowiada się długi i może w końcu przyjdzie ten upragniony duży okoń spod lodu. Jeżeli filmik Wam się podobał, zapraszam oczywiście do subskrypcji i do zobaczenia z lodu już niebawem.